Witam Was serdecznie, a w dzisiejszym odcinku może zaprezentuję Wam wyrzutnie, jakie posiadam w swojej kolekcji. Może zastanawiacie się, jaką wyrzutnię kupić i może po tym odcinku rozwieję Wasze wątpliwości, która by była odpowiednia wyrzutnia dla Was. Z każdej wyrzutni będę wyrzucał po jednym dysku i to będzie, dajmy, diabolos, ciężki dysk. Gdyż każda z tych wyrzutni idealnie nadaje się do wyrzutu takich małych dysków z pierwszej serii, dajmy jak valkyrie valtryek, ale już nie wszystkie sobie radzą z wyrzutem takich kolosów, dajmy jak diabolos. Dobra, to może omówimy na początku wyrzutnię. Tą już Wam prezentowałem w odcinku. Jest to najlepsza, jedna z najlepszych wyrzutni. Można jednak powiedzieć, że najlepsza, bo jest uniwersalna, pasuje pod każdy dysk. Żaden dysk z niej nie wypada. Dodatkowo mamy ten switch dla lewoskrętnych i prawoskrętnych dysków. Tak jak mówię, to utrzyma już każdy dysk tutaj w tej pozycji i bardzo fajnie się wyrzuca. Drugim odpowiednikiem jest ten czerwony. On ma, tak jak wspominałem, ma dłuższą linkę do wyrzutu. Też ma ten switch na prawo-lewo i on też jest uniwersalny. Każdy dysk z tego wyrzucicie. I jednak moim zdaniem te wyrzutnie będą najlepsze dla Was, ze względu na to, że też te rączki możemy domontować. Wiele bajerów są najbardziej uniwersalne i dlatego po prostu je polecę. Kolejną wyrzutnią to jest moja ulubiona wyrzutnia. Też ją mogę Wam polecić, ale ona niestety nie jest taka kompaktowa jak tamte dwie poprzednie. Dlaczego? Niektóre ciężkie dyski jednak z tej wyrzutni nie wylatują z taką siłą, jaką byśmy chcieli. Fajnie się trzyma tą wyrzutnię. Tutaj nawet dorosły człowiek, jeżeli złapie ją tak, jest w stanie to wyrzucić. Wyrzut dysków nie potrzeba nawet tu siły, wystarczy wyciągnąć po prostu linkę i dysk zostaje wykręcony. Ale tak jak mówię, ciężkie dyski czasami mają taki failowy wyrzut przez to, że no, ta wyrzutnia nie będzie ich przyjmowała. Ale mimo wszystko najczęściej używam tej wyrzutni. Nauczyłem się nawet ciężkie dyski z niej wyrzucać. Jak się nie uda, no to naprawdę jest już tak rzadkość, już troszeczkę się wyszkoliłem. Trzeci rodzaj, może podobny do tych pierwszych, pokażę Wam. Jest dość podobna, jest mniejsza, nie ma switcha na prawo i na lewo i to jest wyrzutnia, która wyrzuca tylko w lewą stronę, tylko dysk jest beznadziejna, nie wyrzuca dysków z impetem i bardzo szybko się psują, nawet ich nie używam, leży gdzieś po prostu tylko, żeby potem mieć tą część na ząbki.
Naprawdę nie polecam, jeżeli macie do zakupu tą wyrzutnię, to bierzcie tą niebieską albo czerwoną. Tej nie bierzcie. Kolejna wyrzutnia jest bardzo fajna, lecz niestety małe dyski nie podchodzą tutaj, ma za grubą tą część i małe dyski nie podchodzą, ale duże dyski już tutaj jak najbardziej wchodzą i jest wyrzut tej wyrzutni jest naprawdę bardzo, bardzo silny. Naprawdę możecie taką siłę tutaj włożyć, jaką tylko chcecie. Trzecim rodzajem, podobnym do tej poprzedniej, jest ta wyrzutnia. Ją też się świetnie tutaj trzyma. Naprawdę jest taka malutka, skromna, ale uchwyt tutaj jest też stabilny i wyrzut jest naprawdę elegancki. Jeszcze, przepraszam, wrócę do tej poprzedniej, jakby co. Tu macie z tyłu lewo i prawy wyrzut, także nie musicie się martwić o to, że ona jest tylko pod prawoskrętne wyrzuty, pod prawo i lewoskrętne dyski. Tak samo tutaj mamy lewo, prawo. Tu mamy to samo, lewo, prawo. Dobra. To samo z serii Hasbro też jest ta wyrzutnia, też mamy prawo, lewo. Tutaj niestety mi się trochę gorzej już to trzyma. Ten chwyt tutaj za te miejsca, no nie wiem, jest gorszy na pewno niż ten pomarańczowy. Z tego względu, że jak za daleko damy palce, dysk tutaj zahaczyć może o palce. Nie jest tak mocny to. Tutaj mamy, jak widzicie, chwyt, osłonę na palce. Tutaj tego nie mamy. Dla małych rąk może to być ok, a dla dużych nie, ale mimo wszystko wyrzut jest stąd bardzo stabilny, silny. Tutaj mamy jeszcze taką wyrzutnię, jedna z pierwszych. Ona już nie jest aż taka fajna do trzymania. Mogłaby być podobna do tej, ale nie jest już naprawdę, nie jest taka fajna. Jest tylko dla prawostronnych dysków. Uchwyt jest fajny, solidny. Ale mocno można wyrzucić dyski, ale mówię, tutaj się bardzo źle to trzyma. To w ogóle jest badziew nad badziewiami. To tylko kupuję po to, żeby mieć tą część do wymiany. Naprawdę to jest shit totalny. Za 3 zł z hakiem. I ta wyrzutnia, do tej wyrzutni trzeba mieć naprawdę wprawę, jeżeli chce się wyrzucić mocno dysk. Nie można tutaj ruszyć nadgarstkiem przy wyrzucie, bo naprawdę schrzanicie wyrzut. Tu musi być, tu przy nadgarstku musi być wszystko stabilne i wtedy ten wyciąg musi być naprawdę prosty, bo nie uda Wam się wyrzucić z niej dobrze dysku.
Dlaczego te zostawiłem tutaj? Dlatego, że mam do nich fajny patent. Jak widzicie, one dostają wszystkie w oryginale. Nie, sorry, ta nie. Te wszystkie mają w oryginale praktycznie te same linki. Ta się tylko różni kolorem od tych wszystkich. I co można zrobić? W sklepach na necie są paczki z dyskami, z wyrzutniami, dosłownie nawet za 20 zł jakieś tam podróbki, metale, nie metale. I one posiadają swoje linki. Zobaczcie. Pierwsza linka, długość w porównaniu do naszej. Nasza pierwsza linka jest dużo mniejsza. I jeszcze mam, kupiłem zestaw z metalami, z wyrzutnią i też dostałem linkę. Zobaczcie, jest podobna do naszej, ma tylko inne ząbki i też jest dużo dłuższa. I one pasują do tych wszystkich wyrzutni, które zostawiłem. I przez to mamy jeszcze lepszy, mocniejszy wyrzut. Te ząbki po prostu to wszystko nic się nie ściera, to wszystko pasuje. Możemy to załadować i to wszystko pasuje. I wierzcie mi, że te dosłownie parę centymetrów, 5 centymetrów potrafi zrobić robotę. I to dużą. Zaprezentuję Wam teraz może na dysku, jak te wyrzutnie działają. Dobra, zacznijmy może od rekina. Jak widzieliście, delikatnie wyciągnąłem, a dysk mimo wszystko z pełnym pędem został wyrzucony na arenie. Kolejną wyrzutnią jest ta niebieska. Tu już czuć dysk. Widzieliście, tu nawet szarpnąłem nadgarstkiem przez to, że trzeba energicznie wyciągnąć tą linkę, ale mimo wszystko dysk też został wyrzucony z należytym impetem. Czerwona. Tu też dużo siły musiałem troszeczkę użyć. Naprawdę, w porównaniu do szarka, to tutaj czuć dysk po prostu na tym, jak się wyrzuca, czuć jego opór. Na szarku tego nie czuć. Delikatne pociągnięcie wystarcza, żeby ten dysk wypuścić. Dobra, i teraz zaczną się trochę schody. Nie wiem, czy mi się uda wyrzut tej wyrzutni. Dobra, udało się, nie ruszyłem nadgarstkiem. I wtedy, gdy nie ruszyłem nadgarstkiem, wyrzut z tej wyrzutni może być naprawdę bardzo energiczny. Z tej nie wyrzucę, bo lewoskrętna jest, nawet nie chcę jej używać. No albo dobra, zarzucę.
O, udało się z odpowiednim impetem wyrzucić. Bez zakręcenia dysku, ale wiecie. Wyrzutnia ma być uniwersalna pod wszystkie dyski. Prawo skrętne, lewo skrętne, nie będziemy co chwilę latać i zmieniać. Tutaj wybaczcie mi, ale to może być masakryczne. No, nie ma w ogóle impetu. Wyciąganie dysku z tej wyrzutni to jest jakaś pomyłka. To jest totalny szok. Dobra. Teraz z oryginalnym paskiem. Ta wyrzutnia. O, lekko został dysk na tym, przy wyrzutni, ale wszystko poszło sukcesywnie. Teraz ten zielony odpowiednik. No i widzicie, tu już dysk nam zahaczał palce. Palce zostały naprawdę obtarte. Bez kitu, obtarłem sobie przed chwilą palce. No nie lubię tej wyrzutni. Teraz tą białą użyjemy. Z Hasbro. Tu fajnie się trzyma, duża jest, zobaczcie, szeroka. Wyrzut mocny. Tak jak mówiłem, duży impet można tutaj zachować. Jeszcze ta oryginalna, ta niebieska, też z Hasbro ona jest. Zobaczcie, dość mocny wyrzut. I teraz po kolei polecimy. Dobra, może teraz weźmiemy, zaprezentuję Wam ten pasek zielony na jakimś przykładzie. Mówię, losowa jakaś tam, jakiś zestaw dysków linka. Może jeszcze na tej drugiej, o tej nawet najsłabszej wyrzutni, tej niebieskiej sprawdzimy. Może sprawdzimy jeszcze nawet na tej zielonej. Jak widzicie, dużo więcej impetu dostał nasz dysk. No i może weźmiemy teraz tą linkę znowu na tym białym. Zaprezentuję Wam jeszcze teraz. To jest masakra, dużo siły zostało użyte. Przy tej lince naprawdę jest bardzo fajna. Jakaś taka, o, tutaj znowu prostota niebieska. Sami widzicie, że nasz Diabolos dużo energii dostał. Może tą linkę przedstawię Wam na wszystkich wyrzutniach dla porównania.
I dla formalności ta pomarańczowa. Jak widzicie, totalny kozak. Zestawu to jest, przypominam, zestawu z metali. Linka jest dużo dłuższa. Wyznaczcie sobie taki zestaw, gdzie jest taka linka z zębami. Jeszcze wrócę może, o. Może być takie pytanie. Widzicie, że ja mam uszkodzoną linkę w naszym szarku. Musiałem ją skleić taśmą i tym, i tejpem. Czy można gdzieś je dorwać, te linki? Nie można ich dorwać. Te linki nie pasują. Mogę ją wsadzić tutaj. Ona teraz się kręci, ale przy wyrzucie dysku, zobaczycie, ona nie działa. Widzicie? Nie działa. Nie nadaje się do wyrzutu. Tu musi być dedykowana, z dwóch stron muszą być ząbki. Wtedy to normalnie zadziała. Ja Wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.